No i spróbujemy zagrać. Oj, kliknęło mi się. Tak. No to teraz o tak to strzelmy. O Boże, jakiś ptak mnie nam musiał złapać. Oj, czy będzie tak, będzie nice kick. Krokodyl, ten, hipopotek. Hipopotam przez nogi do surykatki. No nie. I o tak. Oj, i od razu do dołka i pięknie. Okej. Okay. Razy 8. Czy robimy to razy 8? Ja zrobię cięcie i zobaczymy się po tej. Okej, już. Jesteśmy po reklamie. Strasznie była krótka i mamy już tyle. O, jakieś fajne jajko. Więc jajko tak. To jajko było nieważne. Jakby co. No nie. O, żabka. Czy tam wąż? Jak to woli? Skrzynia prawie? No, nie fart. No jak zawsze. No ten ptak jest najgorszy. On jest najgorszy po prostu. I w żyrawkę musimy. W dziób jej. Amazing. I czy będzie? Jest, weszło. Raz się nam już zatrzymało na linii. I to nie było zbyt dobre. Oto jakaś reklama, to... Okej, już jesteśmy po tej reklamie. Nic nie wzięliśmy. Okay. O, jajeczko. I... Okej, klikamy sobie. I dostajemy hajs.
XD, strasznie dziwne to jest. Ale może już startujemy. Tak, koniec klikania teraz. Potem pograjmy sobie i niedługo to będzie koniec tego odcinka. No bo kilka części będziemy robić. Okej, to zaczynamy. Oj, ale mi się zepsuło. TNT! No! Co to TNT robi? O, fajnie. W hipcia uderzymy? Tak. Słabe kliknięcie. I do kolejnego złowieszczy śmiech. I... No i udało się. Okej, climb. I to chyba... Ile to tu... Aha. Ojej, co to wyszło nam? Oj, co to się kliknęło? Ojej, oj. I to chyba już ostatnie uderzenie i to będzie koniec tego odcinka. Wiem, że będzie on strasznie krótki, ale no... Zawsze się powinno robić troszeczkę dłuższe, ale nie możemy właśnie teraz. Więc ostatnie upgrade'y, money. Aha, tego nie zupgrade'owałem, brawo. Więc ostatnie kiknięcie do słonia. Ok, teraz tutaj second kick. Tutaj jest żyrafa, więc idealnie. Oho, jakiś lag znów. Pominięto zapkę. I czy się uda? Słonia. Było widać jego organ. No i to jest tyle. Udało się nam. I to jest tyle z tego odcinka. Więc na razie. Pa.